Spotkania z Tarotem. Dzień dobry, witajcie moi drogie wodniki. Zapraszam Was, kochani, do czytania dla Was na marzec. Bardzo fajny miesiąc przed Wami. Na początku opowiem o energiach ogólnych, czyli jakie energie będą Wam towarzyszyły w tym miesiącu. Można je ze wszystkimi sprawami, które są w zasięgu Waszym, powiązać. Nie muszą być to koniecznie rzeczy, o których ja mówię, czyli praca i uczucia. Chodzi o takie rozpoznanie, jaki ten miesiąc, ale myślę, że to będzie miesiąc przyjemny, więc trzeba się nastawić od razu optymistycznie do wszystkiego, tak sądzę. No tak, czyli jak opowiem o tych ogólnych energiach, to będzie wtedy po dwie karty na uczucia, rodzinę, pieniądze i na pracę z tej talii. Po dwie karty, no żeby tak może usystematyzować te wiadomości, albo jeszcze coś dopowiedzieć, jeżeli by dla kogoś coś tu było z początkiem mniej zrozumiałe. No i na koniec przesłanie anielskie. Przesłanie anielskie, czyli w którą stronę kierować swoją uwagę, czym się kierować, żeby było dla mnie jak najlepiej. Zaczyna się miesiąc w energii dziesiątki kielichów. Ta karta Was prowadzi przez cały miesiąc. Dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów to jest szczęście, miłość, akceptacja, zrozumienie, współpraca, współdziałanie w grupie, relacje oparte na szczęściu, zaufaniu, szczerości. Tutaj wszystko ze sobą harmonizuje i gra. Więc to jest takie spełnienie w miłości, można powiedzieć. I najbardziej się to właśnie pokazuje, jak chodzi o miłość. No po pierwsze, że są to kielichy, a po drugie, że jest do tego karta siły, która może pokazywać wzrost zaangażowania w relacjach, może też pokazywać, że wypracowaliście sobie tą sytuację. No i jest jeszcze w uzupełnieniu karta kochanków, która pokazuje, że być może dla niektórych osób to jest związane z relacjami, no nie tymi oficjalnymi, że ktoś tutaj był w jakiejś dodatkowej relacji. Trudno powiedzieć, to znaczy nie ma teraz sensu rozwikływać <laughs> tego, rozkminiać tego, kto był tą dodatkową osobą. Chodzi o to, że karta kochanków pokazuje trzy osoby w relacji, prawda? Trzy, czyli ja, mój partner i jeszcze jakaś dodatkowa osoba. Więc tutaj mamy pokazane przezwyciężenie trudności, myślę, że w karcie siły, dobry wybór albo właśnie, że to miało związek z relacjami niekoniecznie oficjalnymi. No i tutaj jest pokazane właśnie w dziesiątce to szczęście, to spełnienie.
Może być nowa miłość, może być pełnia od razu w zakochaniu się. No to jest energia, która przez cały miesiąc prowadzi wodniki, więc dla wodników nie luty, tylko marzec takim miesiącem miłości może się okazać. Na przestrodze jest pokazana przede wszystkim ósemka buław i tutaj zwróćmy uwagę na to, że jeżeli mamy tym bardziej do czynienia z uczuciami, z relacjami, ze związkami, nie ma się co z niczym spieszyć, nie musi być nic już zrobione, prawda? Już zadecydowane. Tutaj można wybierać w rzeczach, które są ważne i w rzeczach, które są pilne, co jest bardziej istotne, no tak powiem. Czyli ważne, ważne, żeby wybierać ważne, a nie to koniecznie, co musi być, się tak wydaje, że jakoś tak szybko trzeba zrobić, prawda? Więc pośpiech nie jest tutaj w ogóle wskazany. Na podstawie jest czwórka monet, która pokazuje nam stabilizację. Ja myślę, że tutaj dla wielu osób chodzi o... <clears throat> Czwórka monet jest też kartą, powiedzmy, takich oszczędności, zabezpieczeń finansowych. Może być poprawą sytuacji finansowej, może gdzieś tutaj dla niektórych osób sytuacje finansowe też mają, czy zabezpieczenia finansowe mają też znaczenie. Czwórka monet jest taką kartą, która nie stwarza ryzyka, prawda? Tutaj nie ma ryzyka, tu jest wszystko zero-jedynkowo. Musi być pewność, żeby móc iść dalej, musi być pewność. Więc dla osób na przykład, które takiej pewności nie mają, ale nie wydaje mi się, <laughs> no to może być tutaj w czwórce obawa przed zranieniem pokazana, jeżeli zaryzykuje, prawda? Ale to tak sobie powiedziałam, bo tego tutaj właściwie nie widać. W ogóle nie wiem, po co to powiedziałam. <laughs> W ogóle nie wiem, po co to powiedziałam. Raczej w czwórce monet widzę bezpieczeństwo. Widzę bezpieczeństwo, stabilizację. W waszej głowie jest pokazana dziesiątka monet. To jest po prostu dom, to jest szczęśliwy dom. To może wprost oznaczać dla kogoś mieszkanie, nieruchomość. Tu jest, może się ktoś gdzieś wprowadza, może ktoś sobie tworzy rodzinę, prawda? Może ktoś wyrusza do jakiegoś miejsca albo myśli o tym, wyrusza do jakiegoś miejsca, gdzie sobie taką rodzinę, dom stworzy. No bo w myślach macie pokazane bardzo mocno dziesiątka monet, dziesiątka monet, czyli poprawa sytuacji materialnej. Może ktoś myśleć również o jakiejś premii, o jakichś korzyściach materialnych. Jak najbardziej to jest.
Ale mi się w tym wypadku skojarzyło mocno z domem, konkretnie z domem własnym, jakąś nieruchomością. Jest karta świata, który pokazuje nowy etap, może przejście na kolejny etap, na przykład w relacjach. Jest też karta głupca, która mówi, że wyjeżdżamy w jakąś podróż, myślimy o tym albo też właśnie już w tym momencie wchodzimy w jakiś nowy etap w naszym życiu. Tak. Początek. Początek i z kartą świata bardzo duże powodzenie jest pokazane w waszej głowie, tak jak wy byście byli bardzo mocno z czegoś zadowoleni, prawda? I najbardziej na tle właśnie uczuciowym się to pokazuje, ale finansowo, czy w postaci zabezpieczeń, czy podniesienie swojego poziomu bezpieczeństwa. Bardzo dobrze. Połowa miesiąca, as buław. As buław, znowu nowe działania, prawda? Też szóstka pentakli, która przynosi pieniądze, ale jest tu też rycerz kielichów, więc tak samo te nowe działania mogą być związane z uzyskaniem takiej akceptacji. Tu jest pokazana akceptacja, wymiana w relacjach, gdzie jest tyle samo daje, ile dostaje, więc jest równowaga, więc też jest pełnia. Rycerz kielichów bardziej go widzę jako jakiegoś waszego na przykład zalotnika, <laughs> że tak go nazwę, tak. Rycerz kielichów nie wygląda raczej na stałego partnera, tylko na przykład, jeżeli o relacjach mowa, tylko raczej kogoś, z kim na razie flirtujecie, czy macie romans, czy takie rzeczy, prawda? Tu jest jakiś nowy początek, pokazane działanie, tak? Tu jest równowaga, to jest wszystko bardzo ładnie. Finansowo oczywiście, bo nie wiem, czy powiedziałam, szóstka pentakli przynosi też możliwość jakiegoś, możliwość zarobienia pieniędzy, o tak to powiem po prostu. Czynniki wewnętrzne, znowu jest ta karta kochanków, kochankowie, decyzje, wybory, nowa miłość albo w ogóle miłość. Kochankowie, wątpliwości jakieś do relacji albo trudny wybór, prawda? No jest też do tego romans, tak? Trójka kielichów, zabawa, szczęście, dobra atmosfera. Jeżeli w pracy, to dobra atmosfera, tak? Ale w relacjach też dobra atmosfera. No właśnie. I co dalej? Ale tak, z zewnątrz macie tu pokazaną jakąś królową buław. No i <laughs> to nic innego się nie kojarzy, tylko właśnie tutaj możliwe dla kobiet. Mężczyzna, z którym się spotykacie, jest zajęty. Tutaj wpływ na tą relację ma królowa buław, to jest jej działanie, to jest aktywność. No jest ten król pucharów i szóstka I szóstka denarów. Tutaj między tymi osobami z zewnątrz, które dotyczą Waszej sytuacji, może dojść do jakiegoś rozliczenia, policzenia, wyrównania rachunków, prawda? Oddania sobie jakichś pieniędzy może, prawda? Takie rzeczy. Ciekawa, ciekawa bardzo historia. Nadzieje i obawy, rycerz monet. Rycerz monet pokazuje nam, liczę na lojalność, liczę na uczciwość i jasność sytuacji, bo jest też rycerz mieczy. Liczę, że to będzie stabilne, że to pójdzie w dobrą stronę, że będzie z tego korzyść. Koniec miesiąca, trójka buław. Trójka buław i ósemka kielichów. Może ktoś w ósemce kielichów odchodzi, wychodzi z jakiejś strefy komfortu, może ktoś się wyprowadza, może ktoś zaczyna jakieś samodzielne życie na przykład. A w trójce buław widzimy właśnie tą akcję, czyli to, co przygotowałaś lub przygotowałeś, to teraz wdrażasz. To jest pokazane na koniec miesiąca, ale to już jest pokazane w połowie miesiąca, w postaci tego asa. Ty to wdrażasz, ty to robisz. No może właśnie być tak w trójce, że wyjeżdżasz w jakąś dalszą podróż albo realizujesz plan, który sobie wcześniej przygotowałeś lub przygotowałaś, teraz to robisz, tak? I w karcie umiarkowania jest pokazane, że tutaj coś zostaje stworzone, takiego właśnie fantastycznego. Jest balans, jest harmonia i jest krok do przodu, prawda? Jest dogadanie się. W karcie umiarkowania jest kompromis. Wszystko to może być związane bardzo mocno z relacjami waszymi, tak? Bardzo mocno z relacjami. No właśnie. <clears throat> A w tle jest tutaj królowa kielichów, czyli też miłość. Zobaczmy, moi kochani, zobaczmy, moi piękni, co w takim razie pokaże nam ta talia. Tu będziemy to rozdzielać wszystko, o czym mówiłam, czyli wodniki marzec, wodnik marzec, wodnik, wodnik. Co się pokazuje dla wodników? Co się pokazuje dla wodników na marzec? Wodnik marzec, uczucia, relacje, związki, wodnik marzec. Wodnik marzec. As buław i A z buław jest pokazane działanie w nową stronę, podjęcie nowych działań, tak? Jest też pokazana karta kochanków, to jest tak jakby porozumienie z kimś na poziomie duchowym, relacja, w której nawet, bym powiedziała, nie wygląd jest najważniejszy, ale to, jak siebie nawzajem odbieramy, co do siebie czujemy. Kapłanka pokazuje też, że macie jakąś, może pokazywać niektórym osobom, że to nowego, w co wchodzicie, to jest relacja ukryta, właśnie ukryta. Tak dosyć to mocno pokazuje, prawda? Relacja ukryta, nowe działania związane z tą relacją. I też chcę powiedzieć, że tutaj raczej to się nie kojarzy, że w tym miesiącu, jeżeli chodzi o cały czas o te uczucia, relacje, że zapadają decyzje, ale to jeszcze nie jest do końca to, do czego wy zmierzacie, ale to już jest pierwszy krok na tej drodze. To może będzie informacja potrzebna tylko niektórym osobom, no ale tak to do mnie dotarło. Zobaczmy, moi kochani, co dla wodników pokazuje się w rodzinie. Rodzina, wodniki, marzec. Raz, piątka mieczy i pustelnik. To tak jakbyście opuszczali swoją rodzinę, rozstawali się ze swoją rodziną, potrzebowali większego dystansu albo potrzebowali odpocząć, albo po prostu się wyprowadzali. No właśnie, no jest to tak pokazane. Piątka mieczy, rozstanie, rozejście się. No pustelnik potrzebuje takiej trochę izolacji, potrzebuje sobie pobyć sam ze sobą. Może ktoś wyjedzie odpocząć, takie rzeczy. Finanse. Finanse, wodnik. Dla wodników finanse w marcu. Raz. Czwórka monet i rydwan. Karta rydwanu mówi, że bierzesz sprawy w swoje ręce, tak? Działasz raczej samodzielnie, wyznaczasz sobie nowe cele finansowe. Tutaj zbierasz oszczędności. W czwórce monet chcesz mieć w zapasie, potrzebujesz mieć w zapasie. Potrzebujesz mieć w zapasie pieniążki. No w każdym razie czwórka monet mówi, jak nie potrzebujesz, ale zbieraj, trzymaj, tak? Może też pieniądze będą Ci potrzebne, może też niektórej osobie może pokazać, że Ty będziesz musiała lub musiał coś wziąć ze swoich oszczędności. No to tutaj już nie będziemy tego rozstrzygać, ale w każdym razie w karcie rydwanu, rydwan pokazuje też, bierzesz się za jakieś nowe inwestycje na przykład, prawda? Bierzesz się samodzielnie za to i może to stanowić jakieś Twoje dodatkowe źródło dochodu, albo po prostu praca samodzielna na własny rachunek jest pokazana w karcie rydwanu, ale też większe, wydaje się, jakby te zarobki były lepsze Czy finanse były lepsze i sprawy dotyczące finansowe Wasze nabierają rozpędu, nabierają tempa i zaczyna się to może wszystko tak dobrze dla Was korzystnie finansowo realizować. Czyli dobre karty na finanse, a jeżeli chodzi o pracę, praca umiarkowanie i giermek kielichów. Giermek kielichów by pokazywał tutaj może jakąś okazję, bo jest na przykład na nową pracę albo jakąś dodatkową pracę, bo jest umiarkowanie. Umiarkowanie mogłoby nam sugerować, że dwie opcje. Albo z waszej pracy szczególnie nic się nie dzieje, ale macie z niej jakąś satysfakcję, korzyść, przyjemność. Może coś nowego udaje Wam się właśnie wymyślić, tak? Ale umiarkowanie razem z tym giermkiem można by powiedzieć, że bardziej pokazuje tak jakbym chciała, co też jest widoczne na koniec miesiąca, chciała połączyć na przykład dwa źródła albo dobrać, wykorzystać jakąś okazję do na przykład nowe zajęcie lub jakaś okazja do podjęcia współpracy, tak? Może też pokazywać umiarkowanie jakiś kompromis. No i właśnie to umiarkowanie było na koniec miesiąca i tutaj jest pokazane w ósemce pucharów, idę za głosem serca, może wychodzę z jakiejś strefy swojego komfortu, a w trójce buław właśnie samodzielna realizacja dalszych kolejnych moich planów. Bardzo fajnie się ten miesiąc pokazuje, moje drogie wodniki, dla Was. Pomimo że tutaj no, w jakimś sensie ten kontakt z rodziną był pokazany jako, no ale no, to nie musi być nic przykrego, prawda? To może być wynikiem innych Waszych działań, niekoniecznie. Możemy to widzieć raczej tak po prostu sytuacyjnie. Zobaczmy, wodniki kochane, jaka jest dla Was rada? Rada dla wodników na marzec. W którą stronę kierować swoją uwagę? Jak podchodzić do wszystkiego tego, z czym mamy do czynienia w marcu, żeby wyjść na tym wszystkim jak najlepiej. Wodnik marzec. Haha, ale się tutaj wylosowało. Tytuł karty Nowy partner. Tak. Żadne spotkanie nie jest przypadkowe. Zaaranżowane przez Boga wprawia w ruch ciąg zdarzeń, których celem jest ziszczenie się Twoich modlitw. Zwracaj baczną uwagę na nowych ludzi, których zsyłamy w Twoje życie. Rozpoznasz ich, bo wydają Ci się znajomi, przynoszący otuchę i poczucie bezpieczeństwa.
Wszystkiego dobrego życzę wodnikom na marzec, w marcu, żeby Wam się wszystko układało pięknie, swobodnie, jak sobie życzycie. Zapraszam do kontaktu poprzez adres e-mail i zapraszam do oglądania i zapraszam na kolejne filmy. Dziękuję na dzisiaj, do zobaczenia.